Symbolicznie przygotowania do postawienia nowego mostu tymczasowego można uznać za rozpoczęte. Z ulicy Słonecznej zniknął stojący tam pawilon. Już wcześniej informowaliśmy, że do tego dojdzie. Wszystko to spowodowane jest zmianami, które czekają dolną część miasta w najbliższym czasie.
W miejscu, gdzie w chwili obecnej stoi rybosfera, będzie przebiegała linia nowo budowanego mostu, mostu zastępczego na czas remontu. Dlatego istnieje pilna konieczność przeniesienia tego obiektu, aby można było zrealizować to zadanie. Jak Państwo wszyscy wiecie, zadanie to jest poza kompetencjami gminy, ponieważ jest to zadanie realizowane przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad i my dzisiaj musimy dostosować się do tych warunków, które nam postawiono.
Obiekt nie znika z mapy Krosna, został on po prostu przeniesiony. Nowym miejscem dla pawilonu z ulicy Słonecznej stała się teraz Krośnieńska Promenada w górnej części miasta. Wydaje się, że jest to odpowiednie miejsce na tego typu pawilon.
Planujemy postawienie tego obiektu na górnej części promenady przy naszym Parku Tysiąclecia, w linii prostej patrząc na wieżę Kościoła Świętej Jadwigi. Więc myślę, że to będzie miejsce bardzo interesujące, w którym będziemy mogli prowadzić zajęcia i spotkania miękkie z mieszkańcami w zakresie szeroko pojętej kultury i historii naszego miasta.
Do przeniesienia obiektu potrzebny był duży sprzęt, budynek trzeba było przewieźć w częściach, a transport był zabezpieczony przez policję i Straż Miejską. Przeniesienie pawilonu było koniecznością, podobnie jak kilka innych już wcześniej przeprowadzonych działań w tamtym rejonie.
Gdybym dzisiaj Państwa zaprosił na spacer, na promenadę wzdłuż rzeki, to już Państwo możecie zauważyć, że wymontowaliśmy część ławek, wymontowaliśmy siłownię.
To właśnie w tym miejscu będzie przebiegać budowa mostu tymczasowego, który będzie tam stać na czas podnoszenia naszego krośnieńskiego historycznego mostu.